Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w księgarni Gazety Polskiej w Warszawie na ulicy Nowy Świat trzydzieści cztery. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o e, autorze, który miał niezwykłe przygody. Jest to Antoni Ferdynand Ossendowski. Właśnie widzą Państwo jego książkę Lenin. Z powodu tej książki, ale także całego życiorysu, N K W D nawet po śmierci prześladował autora. Kiedy autor zmarł trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, został pochowany w Milanówku pod Warszawą. Niebawem pojawiło się tam N K W D i rozkopywało grób, sprawdzając uzębienie, czy na pewno Ferdynand Ossendowski został pochowany, bo być może można by było autora książki Lenin pociągnąć do rewolucyjnej odpowiedzialności. Dlaczego taką nienawiść wywołał Ossendowski w N K W D? No jedna sprawa to jest, to jest powieść, w której przedstawił życie Lenina. Nie tylko życie Lenina, ale również sceny z rewolucji opisywane bardzo realistycznie, gdyż Ossendowski był świadkiem rewolucji w Petersburgu w siedemnastym i osiemnastym roku, albowiem tam wówczas mieszkał. W powieści Lenin Ossendowski przedstawił wodza rewolucji jako człowieka opętanego nienawiścią, który postanowił zburzyć stary świat, używając właśnie tego uczucia jako dźwigni. Potrafił wyzwolić nienawiść w rosyjskim społeczeństwie, w jego niższych warstwach i posługując się tym potężnym uczuciem zniszczyć stary system, działając w sposób absolutnie bezwzględny. Do jednych z najlepszych scen w tej książce należy opis wizyty Lenina w Czece u Dzierżyńskiego. Przy czym jasno trzeba powiedzieć, że te pokłady nienawiści w społeczeństwie rosyjskim drzemały. Z tego powodu, że z jednej strony mieliśmy cara, który traktował poddanych, zwłaszcza chłopów, po prostu jak bydło. Z drugiej zaś strony, no, trzeba zrozumieć, czym była stara Rosja. Bardzo dobrze Ossendowski opisuje ją w felietonach Cień ponurego wschodu. Pokazuje tam społeczeństwo rosyjskie na głębokiej wsi jako społeczeństwo niezwykle zacofane, gdzie szerzą się sekty, zabobony, społeczeństwo mistyczne. Także jeżeli chcemy zrozumieć, dlaczego rewolucja bolszewicka w Rosji zwyciężyła, na jaki grunt padły hasła nienawiści i zabrania bogatym, dania biednym, żeby to wreszcie było nasze, prawda? Wyście pili naszą krew, teraz my będziemy pili waszą. To należy z cieniami Ponurego Wschodu się zapoznać. Jak to się stało, że Ferdynand Ossendowski stał się świadkiem rewolucji i napisał książkę, która spowodowała wściekłość N K W D? Ferdynand Ossendowski urodził się w, Lu- w Lucynie, czyli Ludza, to jest na terenie obecnej Łotwy. Jest to ta część Łotwy, która stanowiła Inflanty Polskie w pierwszej Rzeczpospolitej. Stamtąd rodzice się przeprowadzili do Kamieńca Podolskiego, no, a później do Petersburga, gdzie Ossendowski studiował chemię i później podjął pracę na Uniwersytecie Petersburskim u profesora Szczepana Zaleskiego. Tu jest taka ciekawa historia, że Szczepan Zaleski <clears throat> musiał tak naprawdę uciekać z Królestwa Polskiego z powodu braku patriotycznej postawy. Wziął on bowiem udział w pogrzebie cara w swojej młodości i za co został spoliczkowany, poddany ostracyzmowi. Były to bowiem, proszę Państwa, czasy, kiedy wysługiwanie się Rosji nie prowadziło do najwyższych zaszczytów w państwie i uwielbienia społeczeństwa polskiego, nie stawało się gwiazdą <clears throat> i nie można było liczyć na jakąkolwiek karierę na ziemiach polskich, no chyba że jako żandarma, prawda? I y, dlatego Zaleski, y, który no, stracił możliwość y, towarzyskiego bytu w królestwie, musiał się przenieść do Petersburga, gdzie został profesorem. I tam u niego Ossendowski studiował, y, studiował nauki ścisłe, zwłaszcza chemię, i już jako student podróżował. Podróżował przede wszystkim na Zabajkale, Ałtaj, także na Kaukaz, skąd przywoził notatki. Studiował u Zaleskiego i jeszcze jako student brał udział w wyprawach geograficzno-geologicznych na Zabajkale, Ałtaj, na Kaukaz. Jednocześnie w czasie przerw wakacyjnych udał się do Azji Południowej, pracował na statku, na, który pływał na Gangesie i z tych jego wypraw do Indii powstała jedna z jego pierwszych książek, Chmury nad Gangesem, którą opublikował w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To był moment, kiedy Ossendowski miał bronić doktoratu w Petersburgu, ale wówczas wybuchły zamieszki studenckie.
I Ossendowski doktoratu nie obronił, natomiast ponieważ brał udział w tych zamieszkach, ach, musiał uciekać z Petersburga i wtedy profesor go zabrał na wyprawę na stepy abakańskie i minusińskie w południowej Syberii. I otóż rok dziewięćdziesiąty, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty otwiera okres jego podróży po, po Syberii, które, które te podróże opisał w książce wydanej już w Polsce w dwudziestym trzecim roku W ludzkiej i leśnej kniei. Książka ta zawiera opisy podróży Ossendowskiego zarówno w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty tysiąc dziewięćset jeden, jak i późniejszych. Kończy się wizytą Ossendowskiego na Sachalinie, gdzie w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku poszukiwał ropy. O tyle jest to ciekawe, że Sachalin wtedy był miejscem, gdzie osiedlano katorżników po odbytej już, po odbytym już wyroku. Były, byli to ludzie skazani za najcięższe przestępstwa, morderstwa. No i opis tego, co dzieje się na Sachalinie wśród byłych katorżników, jest niezwykle wstrząsający i ciekawy, pokazuje życie w tym środowisku, ale są tutaj również takie zabawniejsze historie, kiedy Ossendowski opowiada, jak to w stepach kirgiskich podróżował, zaprzyjaźnił się z pewnym Kirgizem, który postanowił go uszanować i dał mu swoją młodszą siostrę jako pierwszą żonę, czyli Hanum. No i teraz tak, Ossendowski nie mógł się pozbyć Hanum, czyli pierwszej żony, bo byłaby to obraza. A taka obraza to hańba i zmywa się ją tylko krwią. Jak z tego wybrnął, no to Państwo się dowiecie z książki W ludzkiej i leśnej kniei. Po tych pierwszych wyprawach Ossendowski w dziewięćset piątym roku wyjechał do Harbinu, stolicy Mandżurii. Wówczas w Harbinie znajdowała się bardzo duża kolonia polsko-rosyjska. Byli to pracownicy przede wszystkim kolei wschodniochińskiej, która należała do Rosji i łączyła Rosję poprzez Mandżurię bezpośrednio z Władywostokiem. W Harbinie również władzę sprawowali Rosjanie, to znaczy carat. I w czasie rewolucji Ossendowski wszedł w skład, a nawet stanął na czele Polsko-Rosyjskiego Komitetu Rewolucyjnego, za co później został skazany, no, po pewnych obniżkach w końcu na półtora roku więzienia, z którego wyszedł w tysiąc dziewięćset ósmym roku i opublikował swoje przeżycia w formie książkowej po rosyjsku W ludzkiej pyli. W ludzkim pyle ta książka ukazała się potem w latach dwudziestych w Polsce i później Właśnie wyjechał na Sachalin, a po powrocie z Sachalina otrzymał pracę w Petersburgu. Został tam redaktorem naczelnym polskiego dziennika petersburskiego, a jednocześnie był dyrektorem Związku Przemysłowców Złota i Platyny. Dotrwał do rewolucji październikowej, którą przeżył w Petersburgu, gdzie przebywał mniej więcej do, do maja, do maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W maju tysiąc dziewięćset osiemnastego roku e, e, uciekł z Petersburga, gdzie e, groziło mu po prostu rozstrzelanie przez bolszewików, do Omska. E, trzeba pamiętać, że w tym, e, na początku dwudziestego wieku, e, jeszcze zanim pojechał do Harbinu, pracował w Tomsku, który jest, no, powiedzmy sobie, w skali syberyjskiej niedaleko Omska. Pracował na tamtejszym uniwersytecie, więc również znał tamto środowisko. Znalazł się w Omsku i tam wówczas wszedł w skład rządu Kołczaka, który zajął Syberię. Wszystkie te przygody zostały opisane w najbardziej popularnej książce Ossendowskiego Przez kraj, przez kraj ludzi, zwierząt i bogów. Książka ta miała sto czterdzieści dwa wydania i została przetłumaczona na dziewiętnaście języków. Jej treścią są przygody, są przygody Ossendowskiego, który po okresie współpracy z rządem Kołczaka musiał znów uciekać. Dlaczego? No, przede wszystkim dlatego, że w osiemnastym roku Ossendowski e, razem z kolegą przygotował tak zwane dokumenty Sisona. To znaczy, no, były to dokumenty sfałszowane, Ossendowski brał w tym udział, a zawierały one listę agentów niemieckich. Przy czym o ile dokumenty były sfałszowane, to lista była prawdziwa. Wśród tych agentów niemieckich figurował Lenin i jego towarzysze, którzy zostali wysłani ze Szwajcarii w zaplombowanym wagonie, jak wiadomo, przez sztab niemiecki do Rosji, żeby wywołać tam rewolucję i w ten sposób doprowadzić do załamania się frontu wschodniego. No a oprócz tego, jak wiemy, poprzez Parwusa Lenin otrzymywał milionowe subwencje od sztabu generalnego niemieckiego. W tej chwili się już ukazała książka z dokumentami z tego okresu. Ale wtedy Dokumenty Sissona w opinii międzynarodowej bardzo Leninowi zaszkodziły. No i teraz koniec dziewiętnastego roku, następuje klęska Kołczaka i w styczniu dwudziestego roku Ossendowski musi natychmiast uciekać. Ucieka do Krasnojarska, gdzie cudem unika aresztowania, bo już bolszewicy zajmują Krasnojarsk. Jego koledzy zostali aresztowani, on po prostu spóźnił się i <clears throat> do, przyszedł do domu już po wizycie Czeki, więc ucieka z Krasnojarska, gdzie ucieka do tajgi. Ucieka do tajgi, tam z rozmaitymi przygodami, spędza w tajdze samotnie dwa miesiące. Tutaj Państwo się dowiecie, jak e, można mieszkać samotnie w tajdze, a zwłaszcza jak można w tajdze nocować. E, na mrozie e, i to wcale e, nie w kożuchu. Są na to <laughs> sposoby. Po tych dwóch miesiącach e, na wiosnę tysiąc dziewięćset dwudziestego roku e, w pewnej opuszczonej kopalni Ossendowski poznaje Polaka. E, Byłem, proszę Państwa, zdziwiony, ilu Polaków wtedy mieszkało na Syberii. Poznaje Polaka pana Waldemara, z którym postanawia uciekać do Mongolii. Ucieka przez Urianhaj. Urianhaj to jest nazwa obecnej Republiki Tuwy. Był to obszar, który w tysiąc dziewięćset piętnastym roku został oderwany od Mongolii i wszedł w skład Rosji na zasadach autonomicznych. Przez Urian, Urianhaj, czyli obecną Republikę Tuwę, która w okresie międzywojennym była formalnie trzecim niepodległym państwem komunistycznym, Ossendowski dostaje się do Mongolii, przeprowadza do Mongolii nie tylko siebie i pana Waldemara wraz z kilku Polakami, ale przede wszystkim prawie siedemdziesięcioosobowy oddział oficerów rosyjskich, białych, Kałmuków, Tatarów. Jest to mieszane towarzystwo i w ten sposób ratuje życie wielu osobom. Niestety po przejściu do Mongolii oni się dzielą i ci, którzy odłączają się od Ossendowskiego, wszyscy giną w walkach z Chińczykami. Natomiast Ossendowski z osiemnastoma ludźmi przez całą Mongolię, unikając Chińczyków, którzy wtedy tam rządzą, przez prowincję chińską Guangxu dostaje się do Tybetu, ale tu niestety w starciu z Hunhuzami, czyli bandytami, ginie sześciu o, o członków jego oddziału i e, Ossendowski musi się wycofać z Tybetu, powraca do Mongolii, do Uliasutaju. A zatem e, Ossendowski wraca do Uliasutaju, to jest miasto w zachodniej Mongolii, gdzie wypełnia rozmaite e, e, półtajne misje, zaprzyjaźnia się z Mongołami, uczy się języka i e, między innymi ratuje w opresji e, klasztor e, w Narabanci i tam dostaje takie pismo od Hutuchtu Narabanci Kure, czyli przeora klasztoru lamajskiego w Narabanci, iż jest przeistoczonym bóstwem. No więc już jako przeistoczone bóstwo wobec Mongołów może występować. W Uliasutaju przebywa do wiosny tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, kiedy w bardzo dramatycznych okolicznościach nawiązuje, można powiedzieć, przyjaźń z baronem Maksymilianem Ungernem von Sternbergiem, Niemcem rosyjskim pochodzącym z Inflant, który już w trzecim pokoleniu jest wyznawcą lamaizmu. Bowiem na lamaizm przeszedł jego dziadek, kiedy był piratem i grabił okręty w Indiach. A to nie jest istotne. Ważne tu w tym momencie jest to, że Ungern von Sternberg postanawia stworzyć nowe imperium mongolskie wraz z oficerami białymi, którzy uciekli wyparci przez bolszewików z Syberii. Tworzy oddział rosyjsko-mongolski, ale również z udziałem Polaków. I wygania z Mongolii Chińczyków. Mongolia staje się całkowicie niezależna. Ossendowski zaprzyjaźnia się z Ungernem. To są bardzo ciekawe momenty, bo Ungern no, znany był z tego, że krwawo walczył z bolszewikami. dwudziestego pierwszego maja dwudziestego pierwszego roku Ossendowski udaje się do, do Mandżurii, do, do Pekinu, do Mandżurii, do, do Pekinu. Natomiast baron Ungern rozpoczyna kampanię przeciwko bolszewikom, przekracza granice. Niestety przegrywa, ale tak naprawdę zostaje przez jaczejki wywiadu Czeki aresztowany, oddany w ręce Czeki i ginie we wrześniu rozstrzelany przez Czerwonych. Natomiast Ossendowski udaje się do Pekinu, skąd przez Władywostok, gdzie właśnie w dwudziestym drugim roku we Władywostoku pisze tę książkę Przez kraj bogów, zwierząt i ludzi, jedzie do Japonii, stamtąd do Stanów Zjednoczonych, gdzie wydaje tę książkę w języku angielskim i ze Stanów Zjednoczonych wraca, właściwie to przyjeżdża po raz pierwszy w swoim życiu do Polski, gdzie książka Przez kraj ludzi, zwierząt, bogów ukazuje się w języku polskim w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Ciąg dalszy przygód za tydzień.